Dany jest ciąg geometryczny AN, w którym mamy dany pierwszy wyraz ciągu A1 jest równy 64 i iloraz Q jest równy minus 1 druga. My musimy obliczyć piąty wyraz tego ciągu geometrycznego. Żeby to zrobić, to wystarczy, że skorzystamy wprost ze wzoru na enty wyraz ciągu geometrycznego, który w naszym przypadku wygląda w następujący sposób. A5 to się równa pierwszy wyraz ciągu geometrycznego, czyli A1, razy Q, czyli iloraz ciągu geometrycznego w potędze o 1 mniejszej niż tutaj, czyli 5 minus 1, zatem w potędze czwartej. Po prostu pierwszy wyraz ciągu geometrycznego musimy 4 razy pomnożyć przez Q, żeby dojść do wyrazu piątego. Tak powstaje ciąg geometryczny. Poprzedni wyraz tego ciągu mnożymy przez Q i otrzymujemy wyraz następny. Zatem jeszcze raz powiem, że żeby dojść od wyrazu pierwszego do wyrazu piątego, musimy pierwszy wyraz pomnożyć przez Q 4 razy. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu podstawić do tego wzoru pod A1 i pod Q znane wartości i wyjdzie nam A5. Napiszmy zatem, że A5 to się równa A1, czyli 64 razy Q, czyli minus 1 druga Q ma być podniesione do potęgi czwartej. No i dalej to się równa, już napiszę w jednej linijce, 64 razy minus podniesiony do potęgi czwartej zniknie. Przy podnoszeniu do parzystej potęgi liczba ujemna zamienia się na dodatnią. W liczniku 1 do czwartej to jest 1, a w mianowniku 2 do czwartej to jest 16. Czyli mamy po prostu 64 podzielić na 16, to się równa 4. No i tyle wynosi piąty wyraz naszego ciągu geometrycznego, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.